Panie Charge d'Affaires, Federacja Rosyjska z pogwałceniem prawa międzynarodowego zaatakowała pana kraj, czyli Ukrainę. Spowodowało to ogromny kryzys. Nie tylko uchodźczy, ale również wizja głodu zawisła nad światem. Ukraina była trzecim największym eksporterem zboża, do chociażby takich krajów jak, przepraszam, na taki kontynent chociażby jak Afryka. Panie Charge d'Affaires, jak świat może pomóc ukraińskim rolnikom i przede wszystkim Ukrainie?
No właśnie, przede wszystkim ma po prostu zobaczyć, co się dzieje, co ten barbarzyńca i ten agresor teraz robi w Ukrainie, bo niszczy infrastrukturę, zabija bezbronnych cywilów, bezbronnych dzieci. I naprawdę po prostu cały świat ma, chciałbym i wierzę, że to tak będzie, że cały świat może wesprzeć Ukrainę, jak to robi Polska, która od pierwszej chwili była z nami i pomagała. Odkryliście serca i domy i <clears throat> pomagacie i bronicie naszych dzieci. Wspieracie bronią, wspieracie na wszystkich poziomach, bo Polska jest liderem Zachodu we wsparciu Ukrainy i Ukraińców. I ta pomoc jest wielowymiarowa. Mówię nie tylko o dyplomatycznym froncie, bo też prowadzicie go i dziękujemy uprzejmie. I chciałbym, żeby inne państwa to samo robiły. Ale na co dzień pomagacie nam rozwiązywać te trudne kwestie. Eksport zboża to naprawdę duży problem i ten problem też jest wielowymiarowy, bo tam nie tylko chodzi o to, że Rosja zablokowała porty, kradnie, kłamie, ale jeszcze jest dezinformacja. To też jest bardzo ważna kwestia, bo widzimy, że w państwach Afryki ta dezinformacja po prostu jest bardzo poszerzona. I czasami mówią, że to Unia Europejska przez sankcje uniemożliwia eksport zboża. Właśnie dlatego mieliśmy bardzo dobre spotkanie, bardzo dobre konsultacje na poziomie Ministerstwa Rolnictwa. I tutaj też dziękuję panowi premierowi Kowalczyku, a także jego zespołu, jak i na poziomie Ministerstwa Infrastruktury. Jak to zrobić, jak to ogarnąć, eksport, drogi, porty i jak ułatwić to. Z drugiej strony mieliśmy bardzo dobre spotkanie w MSZ z ministrem Jabłońskim, który Pomógł i który prowadził briefing z ambasadorami z Afryki i Wschodu, gdzie wyjaśniał, że to jest dezinformacja, że tak naprawdę pracujemy na co dzień, każdą chwilę z naszymi przyjaciółmi, zwłaszcza pomiędzy Ukrainą i Rzecząpospolitą Polską, jak ułatwić i załatwić ten eksport. A także, że, bo też mamy takie wypadki dezinformacji, kiedy mówią, a nie, to może pójść przez Białoruś. I wtedy po prostu te państwa oczekują, bo może to będzie taniej. Ale pan prezydent Ukrainy, nasz rząd powiedział, że to nie jest możliwe. I dlatego też przekazywaliśmy sygnał tym państwom, żeby nie czekać, a tylko już pracować nad tym, jak ma pracować eksport przez Polskę.
Ale tutaj należy właśnie postawić jedno zasadne pytanie, mianowicie czy pana zdaniem i zdaniem też władz Ukrainy Federacja Rosyjska właśnie wywołując tą klęskę głodu, czy chociażby strzelając do ukraińskich rolników, minując ukraińskie pola, kradnąc sprzęt rolniczy, troszkę właśnie chce tak rzucić Ukrainę na kolana, ale też przede wszystkim chce zmusić opinię narodową do tego, żeby wywierały większą presję na Ukrainie, żeby, no słuchajcie, oddajcie ten wschód Ukrainy, no bo mamy widmo głodu. Czy takie głosy pojawiają się na Ukrainie?
No, powiem szczerze, pierwsze, nikt tak nie konsolidował nasze państwo jak ten barbarzyńca. I dlatego wszyscy mówimy jednym głosem. Po drugie, dzięki wam, takim wiarygodnym partnerom, przyjaciołom, to po prostu my wiemy, że damy radę, bo razem jesteśmy silniejsi. I właśnie dlatego nie ma takiego, że w Ukrainie, że zróbmy to, co on chce. Jesteśmy silni, wiemy, że jesteście z nami, wiemy, że mamy dużo, dużo przyjaciół dzięki wam, bo Polska właśnie jest liderem i tym przykładem po prostu pokazała, jak to trzeba robić. Dlatego dziękujemy bardzo za to. A to, co on strzela do rolników, to, co oni strzelają i minują nasze pole, to, co oni zabijają bezbronnych dzieci, no cały świat to już zobaczył, ale także zobaczył, z jaką determinacją Ukraina wraz z Polską, ramię w ramię, dają odpór temu agresorowi. I 2 dni temu miałem tutaj zaszczyt po prostu otworzyć wystawę wraz z ministrem Dworczykiem, a także ministrem Przedstawicielami Ministerstw Obrony Ukrainy i Polski wystawę Za wolność naszą i waszą, gdzie pokazywaliśmy ten zniszczony rosyjski sprzęt. I nasz sygnał jest taki, że kiedy jesteśmy razem, jesteśmy silniejsi. Tą armię można pokonać, jeżeli jesteśmy razem. I rosyjska broń, kiedy jesteśmy razem, rosyjska broń w miastach Europy może być tylko jako eksponat zniszczony.